Dzisiejsze czasy stawiają przed nami nowe problemy i trzeba te dzieciaki naprawdę nawet <laughs> siłą wyciągać, ale temu właśnie służą takie imprezy, pokazywaniu nowych dyscyplin, zainteresowaniu czymś innym. I my staramy się już od najmłodszych lat tego bakcyla sportowego gdzieś tam zaszczepiać i miejmy nadzieję, że to nam w przyszłości zaowocuje. Najważniejsza jest oczywiście zabawa, żeby pokazać w uproszczonej formie oczywiście konkurencje lekkoatletyczne, ale przede wszystkim, żeby dzieciaki fajnie się tutaj bawiły i może za kilka lat trafiły na normalny stadion i zajęły się lekką atletyką, a dzisiaj chodzi głównie o zabawę i to naprawdę fajną. Te konkurencje wszystkie są dostosowane do nich i myślę, że naprawdę to będzie super zabawa. Ja zacząłem dopiero, jak miałem 15 lat, także dużo, dużo później niż te dzieciaki. Ja się cieszę, że one teraz mają taką szansę, żeby już w tak młodym wieku się bawić w lekką atletykę. Miejmy nadzieję, że część z nich trafi potem do sportu, niekoniecznie do lekkiej atletyki, ale do prawdziwego sportu. Także ja się tylko mogę cieszyć w ich imieniu, że mogą tak się fajnie tutaj dzisiaj bawić.